Witamy w nowym odcinku Szkoły Partyzantów. Coś tam się z tyłu dzieje. A nie, to moje okulary.
Dzisiaj porozmawiamy sobie o problemie, który dotyczy mniej więcej 1/5 ludzi, czyli prawdopodobnie dotyczy też wielu strzelców, czyli
Ciebie i ciebie.
i mnie, i Kubika.
Nie, nie.
<laughs> Czyli sytuacji, w której wasze oko dominujące jest inne niż wasza dominująca ręka. Czyli na przykład macie dominujące lewe oko, a jesteście praworęczni. Na początku powiedzmy sobie w ogóle, jak sprawdzić, które oko mamy dominujące, bo też wiem, że wiele osób ma z tym problem tak naprawdę, żeby to stwierdzić. Najprostszy sposób jest taki. Bierzcie sobie kciuk, zasłaniacie sobie jakiś mały punkt, parę metrów od siebie, nie wiem, jakieś dziurkę od klucza, nie wiem, fragment szafki, tak, siurka kolegi, tak żebyście przykryli go w całości kciukiem i zamykacie jedno oko.
Siurka.
Tak, teraz zamknąłem lewe oko. Jeśli kciuk Wam się przesunie, tak że będziecie widzieć to, co zasłoniliście, generalnie zobaczycie, że coś się zmieniło w obrazie, to znaczy, że zamknęliście swoje dominujące oko. Tak? Czyli zamykam lewe oko, kciuk mi się przesunął, to znaczy, że moje lewe oko jest dominujące. Zamykam prawe oko, nic się nie zmieniło, to znaczy, że moje lewe oko jest dominujące, bo tak mam.
Jak się nie zmieniło, to
Jak się nie zmieniło, to znaczy, że zamknąłeś niedominujące oko, a dominujące masz otwarte.
A ja słyszałem też inną metodę weryfikacji tego,
Tak, no jest kilka, to możesz opowiedzieć.
że tak samo jak w poprzedniej metodzie wybieramy sobie jakiś tam punkt w niedalekiej odległości od nas, robimy taką dziurkę między dłońmi i po prostu zbliżamy do twarzy. I do tego oka, do którego dociągniemy ręce, znaczy, że jest okiem dominującym.
Może być też sytuacja, że nie macie silnie dominującego oka, bo tak też jest. Tacy ludzie po prostu mogą wymuszać patrzenie jednym lub drugim okiem dominująco i tak naprawdę to jest najlepsza sytuacja. No ale dobra, załóżmy, że zrobiliście sobie test i tak się zdarzyło, że macie inne dominujące oko niż wasza ręka. Rozwiązywanie tego problemu zacznijcie na pewno od tego, że nie próbujcie zmieniać ręki. Zmiana ręki jest ostatecznością, ponieważ całe życie używacie swojej dominującej ręki. Na pewno dużo wygodniej będzie Wam się obsługiwać broń ręką dominującą niż przestawiać się na drugą rękę. Ja musiałem zmienić rękę i tak naprawdę No, cały czas czuję, nawet po 2 latach strzelania tylko i wyłącznie z lewej ręki, że do końca jeszcze nie jest to inna sprawa, ale że na przykład pistolet leży mi w dłoni trochę słabiej niż w lewej niż w prawej, tak?
Że nie umiesz strzelać.
Natomiast zacznijmy od prostszego przypadku. Macie podobną jakość wzroku w obu oczach, to znaczy jeśli zamkniecie swoje oko dominujące, to drugim okiem widzicie wystarczająco dobrze, żeby nim celować. Czy to weźmiecie pistolet w rękę dominującą, czy w niedominującą, jeśli wycelujecie, to jesteście w stanie swoje dominujące oko skierować na przyrządy celownicze. Moje dominujące oko to jest lewe oko i mam delikatnie przekręconą głowę tak, żeby patrzeć lewym okiem przez kolimator. I to jest ok. Jeśli chodzi o pistolet, tak naprawdę ta sytuacja, w której oko dominujące nie przystaje ręce dominującej, nie robi Wam żadnych problemów, tak? Po prostu przekrzywicie delikatnie głowę i wszystko jest w porządku. Tak samo jeśli chodzi o karabinek, o ile macie odpowiedni skład, to znaczy nie musicie szukać kropki po tym, jak przyłożycie sobie karabinek do ramienia, to też będziecie widzieć, jeśli włączycie kolimator,
Nie włączyłeś kolimatora do filmu?
no niestety, będziecie widzieć swoim okiem niedominującym kropkę, a okiem dominującym cel. Tak naprawdę niektórzy mówią, że to w ogóle jest lepsza sytuacja, ponieważ okiem dominującym widzicie więcej, nie musicie patrzeć przez kolimator i patrzeć tak naprawdę przez to małe okienko w kolimatorze na cel, tylko widzicie bardzo dobrze cel swoim dominującym okiem, a niedominujący widzi kropkę, która wyświetla się na celu i wszystko jest w porządku. Jeśli chodzi o przyrządy mechaniczne lub lunety, no to tutaj już robi się delikatny problem, to znaczy musicie zamknąć swoje dominujące oko, żeby celować przez lunety lub przez przyrządy mechaniczne. Chyba że macie słabą dominację albo nie macie w ogóle dominującego oka, no to wtedy jesteście w stanie wymusić patrzenie okiem, tym drugim okiem, tak? Niektórzy potrafią to zrobić i wtedy jest bajka. Natomiast jeśli nie jesteście w stanie tego zrobić, no to musicie po prostu zamknąć oko, tak? I wtedy jest w porządku. Tak jak na przykład tutaj.
Ja mam takie pytanie, a jak wy się dowiedzieliście o tym problemie?
Najczęściej ludzie dowiadują się w ten sposób, że koledzy im mówią: słuchaj stary, musisz celować obojgiem oczu, a nie zamykać oka. I stwierdzają, że nie są w stanie tego zrobić, tak? Na przyrządach mechanicznych, nie? Ja się tak dowiedziałem. Czyli miałem zwykłego AKM-a z przyrządami mechanicznymi, tak?
Składałem się, wszyscy mi mówili, no musisz mieć oboje oczu otwarte i nie byłem w stanie tego zrobić, tak? Ponieważ widziałem lewym okiem, czyli tak naprawdę widziałem w tej płaszczyźnie, a nie przez przyrządy. Natomiast jak zamknąłem lewe oko, no to wszystko było ok, tak? Żeby dobrze celować mechanicznymi z obojgiem oczu otwartych, no to jak przyłożyłem karabinek do lewej ręki, to wszystko było ok, bez żadnych problemów, nie? No i tak się dowiedziałem, że mam inne oko dominujące niż rękę. Podsumowując, w przypadku pistoletu możecie po prostu przekrzywić głowę i celować przez przyrządy bez żadnych problemów, niezależnie od tego, jaki macie układ oka i ręki. W przypadku kolimatorów też nie stanowi to żadnego problemu. W przypadku lunet lub przyrządów mechanicznych, jeśli macie inne oko dominujące niż wasza ręka, no to wtedy po prostu musicie to oko zamknąć i wtedy też nie ma żadnego problemu. Natomiast to jest w przypadku, w którym macie taką samą jakość wzroku na obu oczach, tak? Wtedy nie ma to większego problemu. Zostajecie przy tej ręce, którą macie dominującą, nic sobie nie zmieniacie, wszystko jest w porządku. Natomiast jeśli macie taki przypadek jak ja, gdzie ja oko prawe mam zdecydowanie słabsze niż lewe i jeśli zamknę lewe oko, to tak naprawdę po pierwsze widzę dużo gorzej, po drugie po kilkunastu sekundach to oko zaczyna mi łzawić. No więc przestawianie, zamykanie lewego oka i celowanie prawym nie wchodziło w grę, tak? Więc postanowiłem zmienić rękę i przestawić się na rękę lewą. No i tak naprawdę w tym przypadku uważam, że to jest jedyna opcja. Niektórzy jeszcze robią tak, że z karabinka, na karabinku zmieniają rękę, to znaczy na przykład są praworęczni, mają lewe oko dominujące, z karabinka strzelają z lewej ręki, a z pistoletu normalnie z prawej, no bo w przypadku pistoletu nie stanowi to problemu. Niektórzy tak robią, natomiast moim zdaniem to powoduje zbyt duże problemy w konfiguracji całego szpeju, tak? No bo ładownicę do karabinka powinniście mieć z prawej strony, ale tam macie kaburę z pistoletem, tak? Więc to już zaczyna wam trochę przeszkadzać. Ładownicę do pistoletu musicie mieć na lewej ręce. Robi się moim zdaniem za dużo z tym problemów. Lepiej jest przestawić się całkowicie na lewą rękę i po prostu nauczyć się z tym żyć, nie? Trochę manuala i manuala w domu na sucho i jesteście w stanie to zrobić.
Nie słuchajcie go, my się brzydzimy manualem, w ogóle nie ćwiczymy w domu. Natomiast ja kiedyś próbowałem ćwiczyć i mam taki sam problem jak Struś, czyli jestem praworęczny, a moim okiem dominującym jest oko lewe.
I Struś powiedział o metodzie takiej, że delikatnie przekręcamy głowę, tak? Żeby mieć to oko dominujące na tych przyrządach, czy też w kolimatorze.
Mhm.
Natomiast ja, kiedy już ćwiczyłem ten manual, wypracowałem sobie coś takiego, że jak dobywam broń z kabury, to nie przekręcam głowy, tylko broń kieruję bardziej na stronę lewego oka. Czyli jakby mam cały czas głowę nieprzekręconą, tylko po prostu dobywam broń i już mam ją trochę w stronę lewego oka.
Tak, no generalnie na koniec dnia chodzi po prostu o to, żeby przyrządy celownicze były wyrównane z waszym dominującym okiem, nie? Więc czy przekręcacie głowę, czy robicie to tak jak Kubik, no to tak naprawdę oba sposoby są dobre.
Także wyłączcie YouTube'a, ruszcie dupę, ubierzcie szpę i poćwiczcie sobie trochę na sucho w domu.
Albo przynajmniej postójcie na balkonie i pokażcie się sąsiadom, że macie fajne szpę.
No. Zajebiście wyglądać.
Albo pozakrywajcie kciukiem siurka korki.
W komentarzach możecie napisać, jak bardzo nie zrozumieliście, o czym był ten film, ale to był jeden z filmów, który miał zamiar Wam pomóc, a nie spowodować jeszcze większą konfuzję, tak jak mi. Dziękujemy.
Jakie mądre słowa znasz, człowieka, nie spodziewałem się.
Ale to z Sienkiewicza jest konfuzja.
Wyuczył się.
Tam dużo.
Tak, to jak już jesteśmy przy mądrych słowach, to inne oko dominujące niż ręka nazywa się skrzyżowaną lateralizacją.
A Gienek po angielsku to podobno Gaylord.
Nie słuchaj ich.